Krzywa felga? Jak rozpocząć diagnozę? Najczęstszymi objawami, które mogą wskazywać na krzywą felgę w samochodzie są wibracje i drgania odczuwalne podczas jazdy na kierownicy lub na całym pojeździe. Wibracje mogą być odczuwalne już przy niewielkiej prędkości i mogą się nasilać przy wyższych prędkościach. Prędkość, przy której obserwuje się najczęściej drgania związane z krzywą felgą, to pomiędzy dziewięćdziesiąt a sto trzydzieści kilometrów na godzinę, chociaż nie jest to regułą. Problemy z hamulcami. Krzywa felga może powodować wibracje podczas hamowania. Co gorsze, może to wpłynąć na skuteczność hamulców i BezpieczeństwoJazdy. Nierównomierne zużycie się opon. Jeżeli felga jest krzywa, opona może zużywać się nierównomiernie. Nierównomierne obciążenie opony może prowadzić do jej szybszego zużycia, co skraca jej żywotność. Problemy z prowadzeniem pojazdu. Ściąganie pojazdu, trudności z utrzymaniem kierunku. Krzywa felga będzie powodować, że będzie ściągać na jedną stronę podczas jazdy. Możesz mieć trudności z utrzymaniem toru jazdy, co wymaga częstych korekt kierownicą. Dźwięki stukania. Krzywa felga może powodować charakterystyczne dźwięki stukania lub cia, szczególnie podczas jazdy po nierównej powierzchni. Problemy z zawieszeniem. Krzywa felga może prowadzić do dodatkowego obciążenia zawieszenia, co może doprowadzić do wcześniejszego zużycia elementów zawieszenia, takich jak amortyzatory czy sprężyny. Jak sprawdzić w zakładzie wulkanizacyjnym, czy felga jest krzywa? Już podczas wyważania koła można zweryfikować odchylenia felgi od normy. Generalnie wyróżniamy dwa typy odchyleń felgi od normy. Bicie osiowe, tak zwane bicie boczne, oraz bicie promieniowe, czyli tak zwane bicie wzdłużne. Bicie osiowe można sprawdzić, patrząc na felgę od przodu lub od tyłu. Jest to odchylenie felgi w poziomie podczas jej obrotu, tak zwana ósemka. Jeśli felga porusza się w lewo i w prawo, oznacza to, że ma bicie osiowe. Bicie osiowe może powodować wibracje kierownicy oraz nierównomierne ZużycieOpon. Bicie promieniowe to odchylenie felgi w pionie podczas jej obrotu, tak zwane jajo. Bicie promieniowe można sprawdzić, obserwując felgę od boku. Jeśli felga porusza się w górę i w dół, oznacza to, że ma bicie promieniowe. Takie uszkodzenie może powodować wibracje w samochodzie, szczególnie przy wyższych prędkościach.
Te dwa typy bicia mogą występować niezależnie lub jednocześnie. Każdy z nich wymaga innego podejścia do naprawy i diagnostyki. Warto sprawdzać, czy felgi są proste, ponieważ krzywe felgi mogą powodować wibracje, nierównomierne ZużycieOpon, problemy z zawieszeniem oraz wpływać na bezpieczeństwo i komfort jazdy. Sprawdzenie felgi jest banalnie proste i możliwe do ogarnięcia w każdym zakładzie wulkanizacyjnym. Jeśli spodobał Ci się ten materiał i chcesz dowiedzieć się więcej, zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi poradami i wskazówkami dotyczącymi wulkanizacji i bezpieczeństwa na drodze. Pozdrawiam.